Cześć, tu Ada. Witam Was na kanale ABC Kosmetyczne. Jak zapewne pamiętacie, jakiś czas temu na naszym kanale Kasia ogłosiła konkurs, w którym do wygrania był zestaw do stylizacji paznokci. Dzisiaj ogłosimy Wam wyniki tego konkursu. Przede wszystkim dziękujemy Wam za wszystkie nadesłane komentarze, które były bardzo ciekawe i kreatywne. A naszą zwyciężczynią została Zdrapkowa Królowa. Przeczytam Wam teraz, co napisała. Fantastyczna Kasia, super odcinek i świetny pomysł z prezentem. Choć nigdy jeszcze nie udało mi się wygrać, mam nadzieję, że ten super zestaw trafi w moje rączki. Subskrybuję i czekam na kolejne filmiki. Serdecznie gratulujemy Zdrapkowej Królowej. Bardzo prosimy o kontakt na Instagramie, Facebooku lub mailowo w celu odbioru nagrody. A Was zapraszamy do śledzenia naszego kanału. Oczywiście pojawią się jeszcze inne konkursy, kody zniżkowe i bardzo ciekawe filmiki. Zapraszamy Was, czekamy na Was, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, no i do zobaczenia.